No na pewno musieliśmy się odnaleźć w trochę nowej sytuacji, bo już w pierwszym meczu straciliśmy Anię Muchę, która no w zeszłej rundzie była taką postacią wiodącą na środku, szczególnie w defensywie, więc dziewczyny musiały się dostosować trochę do grania bez tej takiej kotwicy, że tak powiem, defensywnej. Ale no ogólnie uważam, że fajnie, fajnie dziewczyny się jakby do tego odniosły, na boisku pokazały, że potrafią to ustawienie zmienić i dziewczyny, które weszły na miejsce, na środek, pociągnęły ten wózek. Cieszę się też z naszej gry defensywnej, choć straciliśmy więcej goli niż tam chyba na wiosnę, z tego co wiem. To uważam, że zrobiliśmy krok w przód, bo i próbujemy więcej grać. Nie każde nasze rozegranie to jest, że tak powiem, panika i zagranie długiej piłki, tylko w miarę możliwości, szczególnie z tymi zespołami gdzieś tam z dołu tabeli czy na podobnym poziomie, próbujemy tą piłkę rozgrywać. No i na pewno cieszy też to, że na tą rundę mieliśmy bramkarkę, że tak powiem, etatowo, bo Zuza dołączyła do nas przed rundą i naprawdę dużo pracy wykonała w treningach i tutaj też podziękowania dla Andrija, który ją prowadził przez te treningi sumiennie, regularnie. I widać było, że fajnie, fajnie się przez to też prowadziła i zrobiła naprawdę, naprawdę spore postępy przez te pół roku. Na pewno próbowaliśmy wdrożyć to rozegranie od tyłu, żeby tą piłkę jednak mimo wszystko starać się utrzymać, a nie oddawać ją 50 na 50 do góry, że tak powiem. I taka kolejna rzecz to na pewno była organizacja gdzieś po stracie czy przy stałych fragmentach, bo nawet w meczu z KSZO Ostrowcem, gdzie powinniśmy ten mecz wygrać, myślę, na spokojnie, a ostatecznie go zremisowaliśmy, straciliśmy dwa gole w wyniku no, braku naszej organizacji przy rzutach rożnych i gdzieś tam te punkty pouciekały. I no, w miarę upływu czasu naprawdę jestem zadowolony, bo już w kolejnych meczach, gdzie jak uczulałem dziewczyny na to, że jeśli gdzieś jest strata, jeśli jest rzut wolny, rzut rożny, czy nawet rzut z autu, myślały o tym, widać było ich reakcję dużo szybszą i że potrafiły się do tego odnieść już w meczu.
Problemy kadrowe nas dotknęły, szczególnie na początku, gdzie no, jeden mecz niestety musieliśmy odpuścić, co boli cały czas, ale myślę, że każda drużyna mniejsze, większe problemy miała z kadrą. W miarę upływu czasu gdzieś te dziewczyny dołączyły, bo to czy wróciły z zagranicy, czy przyjechały do szkoły. No dodatkowo, tak jak mówiłem wcześniej, wypadła nam Ania Mucha w pierwszym meczu, więc musieliśmy też na to reagować. Myślę, że to są takie główne, główne problemy. Chcielibyśmy poprawić na pewno wynik punktowy, który uważam jest pozytywny. Zdobyliśmy satysfakcjonującą liczbę punktów, aczkolwiek no, najbardziej bolą dwa mecze, właśnie ten KSZO Ostrowiec, remis i u siebie Iskra Brzezinka, gdzie byliśmy zespołem, uważam, dużo lepszym. Kreowaliśmy sobie sytuację, a nie udało się nam tego przełożyć na bramki. Na pewno musimy popracować nad skutecznością, bo potrafimy fajnie się organizować w obronie, z tym, że potem mamy kłopot z przełożeniem to właśnie na sytuację, a nawet jak wykreujemy, to gdzieś ta piłka w ostatnim momencie, czy to odskakuje, czy nie wiem, z czego to wynika, może troszkę za dużą presję dziewczyny mają, ale musimy nad tym pracować dalej, bo brakuje nam strzelonych goli po prostu. No na pewno to, co lubię i bardzo doceniam, to jest ten ogrom pracy i zaangażowanie, które dziewczyny wkładają na każdym treningu, bo naprawdę to widać, patrząc na to z boku, że chcą grać, chcą się rozwijać. Uważam, że przez ten, no, można powiedzieć, rok czasu wspólnej pracy, myślę, zrobiliśmy spory krok do przodu i myślę, że to jest warte docenienia.